Czy wiesz, że Jerzy Kryszak, będąc gościem kanału sportowego w zeszłym roku, powiedział, że swego czasu specjalnie nastawiał budzik, żeby zobaczyć twoje walki?
To jest bardzo zadowalające, bardzo dziękuję. W ogóle nie ma sportu bez kibiców, żadnego sportu, także mega dziękuję wszystkim za wsparcie.
Dlaczego zdecydowałaś się wziąć udział? To jest troszeczkę coś zupełnie chyba nowego dla ciebie.
Myślę, że nie, bo ja bardzo dużo robię mediów i pracuję z mediami. Właśnie kończę też nagrywanie kolejnego programu, także dość sporo tego jest i lubię telewizję, lubię się śmiać, lubię w ogóle wychodzić ze swojej strefy komfortu każdego dnia i stawiać się w zupełnie nowych rolach. Ja nie jestem estradowa, no miałam przyjemność być ze wspaniałymi aktorami, ludźmi ze świata show biznesu czy sceny. No dla mnie jest to coś nowego, tak grać, próbować kogoś rozśmieszyć. Chociaż zaczynam we wrześniu swoje stand-upowe tour, ale no było coś wspaniałego. Ja w ogóle lubię wyzwania w swoim życiu. Moi drodzy, umieramy tylko raz, a żyjemy każdego dnia i ja każdego dnia staram się odkrywać coś nowego w sobie, bo jest to mega rozwojowe, inwestować przede wszystkim w siebie. Także mnie długo nie trzeba było namawiać, bo mnie do śmiechu nie trzeba namawiać i ja nawet w te gorsze dni staram się bodźcować i zarażać wszystkich dobrym uśmiechem i pozytywną energią.
Powiedziałaś, że lubisz odkrywać cały czas coś o sobie. To co odkryłaś, będąc w LOL, Kto się śmieje ostatni?
Że jednak mam jakieś umiejętności estradowe i to było dość fajne i tak, zdecydowanie. I byłam jako gość, ale chyba chciałabym też być po drugiej stronie i być uczestniczką, ale to może na przyszłość.
Taki postulat piszemy tutaj. Joanna Jędrzejczyk w LOL. <laughs> A powiedz proszę, czy śmiech jest dla sportowca sposobem na odreagowanie presji?
Myślę, że tak, zdecydowanie tak, jest. A ja myślę, że to jest taka może jakby dar, który możemy dać każdemu, każdego dnia, mijając każdego na ulicy i uśmiech potrafi zmienić bardzo często czyjeś życie nawet, naprawić dzień, spowodować to, że ten dzień staje się lepszy i to spowoduje lawinę takich dobrego postępu spraw, z którymi się borykamy każdego dnia.
Jaki humor najbardziej rozśmiesza Asię Jędrzejczyk?
Suchary, totalne suchary.
Tak?
Ja się potrafię śmiać ze wszystkiego, tak, naprawdę, ale chyba najbardziej śmieję się z tego, gdy ktoś ma taki bardzo zaraźliwy śmiech. Miałam kiedyś taką kumpelę na studiach, która po prostu jak zaczyna się śmiać, to się śmiała 20 minut i to był naprawdę śmiech, droga chyba przez cały świat, śmiech z różnymi tonacjami, akcentami, energią i się wtedy śmieję, nie mogę się już powstrzymać. W ogóle jak się to przypomnę, to już pojawia się olbrzymi uśmiech na mojej twarzy, tak.
A ulubiona twoja komedia?
Oh gosh, chyba chłopaki nie płaczą.
A, klasyka polskiego kina.
Tak jest.
Gdyby powstał film fabularny o tobie, kto by ciebie zagrał?
No, powstał dokument o mnie, a jeżeli chodzi o fabułę, nie wiem, ciekawe jest to, że czasami jak nagrywam reklamy i są statystki, to są bardzo do mnie podobne i to jest fajne.
Tak.
Także myślę, że byłoby kilka osób.
A jak by się nazywał?
Chyba tak jak dokument Niezwyciężona, albo może nieustępliwa, albo zasługujesz na wszystko, o czym sobie wymarzysz, bo ja to zawsze powtarzam, że bez względu na pochodzenie, status, płeć, orientację, wyznanie, religię, my naprawdę zasługujemy na wszystko, o czym marzymy. Oczywiście możemy to zdobyć tylko i wyłącznie dyscypliną, ciężką pracą, determinacją i tak.
To ostatnie pytanie. O czym teraz marzysz?
Chyba, żebym się dostała na kolejny etap, na kolejny kurs na Harvard, a jestem bardzo blisko, bo 2 dni temu dostałam wiadomość, że być może ściągną mnie z listy oczekujących i wrzucą na ten kurs, o którym marzę od długiego czasu, ale marzę o tym, żeby ta energia mi nie gasła, bo moja lista rzeczy do zrobienia, miejsc do odwiedzenia, ludzi do poznania jest bardzo długa, także oby mi nie zabrakło tylko tej energii i zdrowia, bo zresztą sobie naprawdę poradzę.
To oczywiście, że tak, no słuchaj, jesteś bardzo młodą emerytką, że tak powiem, więc całe życie przed tobą i życzę ci samych sukcesów w tym życiu.
Tak jest. Dziękuję bardzo. Dzięki. Powodzenia.